Cześć i czołem wszystkim, witam Was ponownie bardzo serdecznie na moim kanale po mini przerwie. Hitler do mnie biegnie! Wstęp z kotem, tego jeszcze nie było na moim kanale. Cześć baby, dzień dobry, chodź tu do matki, chodź, cześć. Ojej, zobaczcie, zobaczcie, jaki Hitler, ojej, no cześć, no cześć, ojej, ojej. I zobaczcie, jak wygląda jak Hitler, no nie? Kurde, nie, bo zaraz banem dostanę, no. Dobra, także witam Was wszystkich bardzo serdecznie, tym razem z kotem. Po mini przerwie, tak, trochę mnie nie było. I dzisiaj, Hitler, co ty odwalasz? Nie skacz, życie jest piękne. On mi wlazł na rękę. Dobra, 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 już kot. Już kot powiedział nie. Znaczy, dalej jest ze mną. Pięknie. O, co właściwie dzisiaj robimy? Dzisiaj robimy korytarz Rudej. Oraz biorę weskę na trawkę i trochę do Was pogadam. Ojej, zobaczcie. Zobaczcie, jaki on jest słodki. Ojej, no wstęp z kotem, nie lisz mnie. No jak ja mam go teraz ściągnąć, bo muszę iść po Rudą tak jakby. Co ty robisz? Czy ty będziesz skakał? Życie jest piękne, nie rób tego. Ale na początku idę jej wsypać pół miarki sieczki do żłobu. A potem idę po nią na pastwisko i czekam na Karolinę. Hitler mi tu pięknie dotrzymuje kroku. O Jezu, jaki słodziak. Mam dzisiaj pomocnika. Idę z sieczką i z jabłuszkiem. Ła matko, ale żółw w sianie. Dobra, chwila. Siano to trzeba trochę odgarnąć. Jezu, nie wierzę w to, widzowie. Baby nasrała do swojego boksu. Nie, nie, znaczy do swojego żłobu. Ja pierniczę, ta kobyła jest niereformowalna. Wyjmę jej to zaraz, ale o Jezus Maria. Szkoda, że wcześniej nie zauważyłam, tylko już rzuciłam sieczkę na, tę, na tą kupę. Dobra, kryzys kupa zażegnany. Idę odłożyć miarkę. Idę po to. Hitler. Widzę cię. Nie, złaź mi stąd. Hitler. Gnojuwo mała. Będziesz skakał? Boże, co za spryciuch. Co za spryciuch. Co tam? Co tam? Będziesz skakał, rozumiem, tak? Matko Przenajświętsza. Ale przynajmniej mam kompana do nagrywania odcinków, jak jestem sama w stajni. <laughs> Bo on to zawsze przyjdzie, się pomizia trochę. Dobra, ale już bez gadania idziemy po Rudą. Zaraz przyjedzie Karolina, to jeszcze może jakieś przeszkody na halę wrzucę, jak dam radę. To akurat Ruda zje sieczkę.
Cześć! Chodź, dobry koń. Ojeju, jaki słodziak z ciebie, że tak rżysz na przywitanie. Cześć, Plosie, jabłuśko. O, ej, mogłaś ugryźć. Znaczy, mogłaś wziąć całe, proszę. Tylko bez mojej ręki może, co? Dobra, moi drodzy, o. Challenge complete. Zjadła, ale jaki słodziak, dzień dobry. Kto tak zadrzał na przywitanie, co? Dobra, jabłko. Dobra, bierzemy cię dzisiaj do roboty. Idę już z rudzielcem. <laughs> Naciągam na to jabłko. Boże, no tak, idę z rudzielcem. I zaraz pewnie będę wnosiła przeszkody na halę. Boże, teraz spojrzałam, Ruda jest tak brudna, że o Jezus Maria, dosłownie cała jest wytarzana w błocie. Matko, przypomniało mi się, że ja chyba Hitlera zamknęłam w paszarni, idę sprawdzić. Hitler, co jest z tobą nie tak? Tak, zamknęłam go w paszarni. Co jest z tobą nie tak, Hitler? Chodź, chodź, gnoju, wychodzimy stąd. Będzie kawaletka, fula do stacjonaty i dwie fule do oksera. Pięknie korytarz stoi. O, to figa biegnie, ojeju. Co, figunia? To jest gwiazda wieczoru. Czy gwiazda dzisiejszego odcinka. Przywitaj się, Karolina. Karolina idzie z gwiazdą. No, jak słodko. Ubrali w coś na tyły. Tak. Ubrali coś na tyły. Masakra. A tam figa! Turbo pies. Turbo pies.
W ogóle chyba się mało wyjściowo ubrałam na twojego wideobloga. Jak mi napisałaś, że będziesz trening, to już było na górze, zakładałam buty. I uznałam, że nie przebieram się, będę wyglądać jak menel.
<laughs> Hashtag Menel Karolina. <laughs> Nie no, żartuję. O, jak słodko biegnę, rudy kucyk. Właśnie, dalej duży pastelku, tak, to jest cudowne określenie. Ale ono trochę wygląda jak duży pastelek.
No trochę tak. Muszę się przyznać, że przypomina pastelka.
<laughs> O, jak słodko. Cudownie. Nie widać jej pięknych, długich skarpet na tylnych nogach przez ochraniacze. O Boże, jaka agresywna. Agresor jaki. Panno Figo, panno Figo. Jak się pani czuje, tak, tak jak pani widzi, jak matka coś tam lążuje? Jak jakiegoś przerośniętego pastelka, jak się pani czuje? Nie nudzi się pani siedzenie tak tutaj w jednej pozycji i czekanie?
O Jezu, te oczy mówią wszystko. Figa, Figa nie chce prowadzić ze mną vloga. Zobaczcie, jakie ona ma hotnóżki. Ej, zostaw mnie. Zostaw mnie, bo... Baby Cols. Baby Cols, zostaw mnie, nie gryź mnie. Pierwsze odbicie rudzielca w korytarzu w jej całym życiu, <laughs> ale spisała się na medal. Tutaj jeszcze momentami było jej blisko, ale na niższe po prostu trochę zwęziłyśmy dystans, potem już wszystko będzie idealnie, ładnie pasowało. Zgadnijcie, kto jechał na dobrą nogę i przed korytarzem ją sobie zmienił sam na złą. Ruda. Ale zaskoczyła nas bardzo pozytywnie, bo tak się starała po prostu, a to były jej naprawdę pierwsze w życiu skoki w korytarzu, a zachowywała się jak normalnie piętnastoletni profesor. Jeszcze tak dupcią słodko pracowała i technicznie, no, skupiona była na maksa. Przepraszam, Karolina, musiałam to tu wstawić, po prostu Ruda Czalou. Ale nawet pasuje w sumie, bo też Ruda ma odmianki. <laughs> Szłyśmy z nią w tym korytarzu do około stu pięciu do stu dziesięciu centymetrów. Nie wiem, nie mierzyłyśmy ostatecznie, ale naprawdę spisała się na medal. Baby Cols kłusuje. Baby Cols się stępuje. Dobra, idę właśnie po Wesiulkę na pastwisko, bo generalnie ona wczoraj miała fizjo, ale dzisiaj ją wezmę na trawkę, trochę do was pogadam, tak jak już mówiłam. Chwila, muszę przejść przez... A, pod napięciem. Dobra, już chyba żyję, nie kopnęło mnie. Ojej, jak już widzi słodko. Zobaczymy, czy podejdzie, czy nie. Czy znaczy, że się nie obraziłaś po mnie po wczoraj, bo ona czasami ma tak, że jak się jednego dnia na mnie obrazi, to drugi nie przychodzi do mnie na pastwisku. No, tak więc zobaczymy, zobaczymy. Diuna podeszła. Diunka podeszła! Bo jabłuszko chcę, bo mam jabłuszko. O tak, o Jezu. Chcę jabłko. Daj jabłko, Magda. Dobra, generalnie Weska stoi jeszcze bardzo blisko. Masz jabłuszko, proszę. O, pięknie, ładnie. I w ogóle ta derka była przedwczoraj w pralni. Ja ubrałam świeżą z pralni. Była taka czyściutka. Teraz jest tak brudna i w ogóle widzę, że się wyskatarzałaś.
Dobrze ci by dzisiaj było? Ładnie było tak upierdzielić derkę świeżo z pływalni. Dziuna! Dziuna nie dostaniesz. Nie dostaniesz żebraku. Jasiu, dobre jabłuszko. Idziemy spokojnie, nie będę ci dzisiaj męczyć, idziemy na trawkę. Daleko nie uciekliśmy. Wcale nie tędy wyszliśmy, ale tu jest fajna trawka, więc tutaj sobie siedzimy i chillujemy, Weska sobie je. <laughs> Jakaś dzisiaj zmęczona jest naprawdę. Ale wracamy już pewnie do regula- regularności. Regularności. Teraz w ogóle powiem wam trochę plany, co powiedział też fizjo. Mm, mieliśmy fizjo z GoOsteo, z panią Małgorzatą Jurczak. I generalnie to teraz przez tydzień nie będę wsiadała, tylko będziemy pracowali na lonży i mamy ćwiczenia również z ziemi. Oraz, a w drugim tygodniu, bo mamy dwa tygodnie bez skoków, w drugim tygodniu już normalnie wsiadam, pracujemy na drągach, górkach i tym i wszystkim, wszystkim takim, takiego typu rzeczach. Generalnie to, no Weska jest po prostu pospinana trochę, ale teraz rozpoczęliśmy regularne fizjo z Gosią, yy, więc mam nadzieję, że to da nam dużą poprawę, bo już po jednej wizycie było widać naprawdę postęp spory. Generalnie to też Weska trochę zarosła i pewnie się to tak teraz zastanawiacie, hmm, jaki koniec za Magdą? To jest Weska. Ja wiem, że ona jest tak ciemna. Ona była przecież taka jaśniutka. Wiem to, ona jest tak ciemna teraz, że o Chryste Panie. Ale już się rozpoczęła era błota na pastwisku. To jest, to jest. Zobaczcie, kto tam jego wąskę. Diunka. Jaki szczur. Brudny szczur. Brudny szczur. Ale w ogóle Matko Przenajświętsza, ona mi tak ściemniała, bo ona zawsze tak ostro ciemnieje, jest takim niedźwiedziem na zimę. A w lato była taka jaśniutka, taka jasnogniada wręcz. A teraz to po prostu kary koń. Tak ściemniał mi dzieciak. Ja już odstawiłam Weskę. Idę właśnie do stajni, zaraz już będę wracała do domku, więc to jest czas, żeby się z wami pożegnać. Bardzo serdecznie dziękuję wam za obejrzenie do końca. Standardowo dajcie znać, co sądzicie w komentarzu. I to tyle z mojej strony. Cześć!